Cześć kochani! Dzisiaj opowiem Wam, co tak naprawdę bardzo denerwuje mnie, gdy przyjeżdżam do Polski. Mówię to tak prosto z serducha, bo ja bardzo kocham Polskę, bardzo kocham nasz kraj, ale jest sporo rzeczy, które mnie strasznie drażnią. Jeśli macie chwilę, weźcie sobie herbatkę albo wodę, jak nie, to możecie też mnie posłuchać, jak sprzątacie. I zapraszam do odcinka. Pierwszą rzeczą to jest narzekanie. Po prostu ja ciągle, jak jestem w Polsce, słyszę tylko narzekanie, pesymistyczne rzeczy, jak na przykład pytam się kogoś, cześć, co tam u ciebie słychać? To jest a po staremu albo stara bieda. No stara bieda właśnie to jest <laughs> bardzo często słyszane, przynajmniej u mnie w regionie. Nie wiem, jak u was, dajcie znać, czy u was też się tak mówi. W Szwecji tutaj mówi się mniej, ale mówi się pozytywnie. Nie wiem, dlaczego już mój mąż kiedyś tak też stwierdził, że przeważnie jak narzeka, to ma więcej znajomych, a jak mówi, że coś mu się udaje i tak dalej, no to ludzie już głową kręcą, że no nie, że powinno się mówić właśnie negatywnie, a nie pozytywnie. No wiecie, że ja jestem osobą taką pozytywną, patrzącą się przeważnie przez różowe okulary, ale wiecie, też nie jestem jakaś zafiksowana na to. Ale no, ja myślę raczej pozytywnie niż negatywnie. I przechodzimy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą jest mało przestrzeni na bycie sobą. Jak ktoś jest inny, zostaje zaraz obgadywany, oceniany. No krytyka stylu to jest coś normalnego. Ktoś ma kolorowe włosy albo sobie zrobił kolczyka gdzieś nie tam, gdzie przeważnie się robi, na przykład w policzku, w nosie, w brwi, czy jakieś tatuaże, to zawsze już jest coś tam, wiecie, mówione o tej osobie, przynajmniej w takich mniejszych miejscowościach. W Szwecji jest taka ogólna akceptacja inności. Tutaj to jest normalne, że każdy może być sobą. A w Polsce niestety to się zmienia. To się zmienia oczywiście, ale no dalej mi się wydaje, że ocenianie jest na bardzo <laughs> wysokim poziomie w Polsce. Bardzo dobrze się ma, że tak powiem. Pokazywałam Wam na jednym szorcie? Szorcie? Nie wiem, jak to się mówi. Że w Szwecji ludzie stoją w kolejce. I nawet te kolejki mają, nie wiem, kilka metrów, a nikt się tam nie przepycha. Tak samo jest w kolejkach w sklepach. Jeśli ludzie stoją do kasy, otwierają drugą kolejkę, znaczy drugą kasę otwierają, to nie pchają się osoby randomowe albo z końca do początku, tylko idzie kolejna osoba po prostu z tej kolejki, wiecie, która miała być druga, ona idzie tam i to idzie tak na zmianę. A w Polsce mi się wydaje, że dalej bardzo dobrze się ma no taki brak kultury.
Brak wyrozumiałości. Nawet też dla kobiet w ciąży, bo powiem Wam, że ja gdy byłam w Polsce w ciąży, to nie wiem, 2 razy ustąpiono mi kolejkę w sklepie albo w kolejce do lekarza. No nie było czegoś takiego. Przeważnie jakieś starsze osoby, mimo że na przykład mają umówioną godzinę na 9 do lekarza, przychodzą, nie wiem, o 6, 7, żeby zająć sobie już miejsce i być pierwszą osobą. W Szwecji czegoś takiego nie ma. Tutaj ludzie się umawiają na godzinę i muszą przyjść na tą godzinę, na którą są umówieni. I nie ma tak, że jak przyjdą 2 godziny wcześniej, to szybciej wejdą. Nie, tutaj jak ktoś ma godzinę, to przychodzi na tą godzinę. No a w Polsce dalej takie przepychanie się no istnieje. Także no mam nadzieję, że to się zmieni. No, także trzymam po prostu kciuki za nowe pokolenia, żeby miały więcej, więcej kultury. Nie byłabym sobą, gdybym o tym nie powiedziała. A dokładnie wiecie, ja jestem architektem krajobrazu, więc ja strasznie zwracam uwagę na wszystkie reklamy, telebimy, po prostu na przestrzeń. Jak jeżdżę po Polsce, to wszędzie, wiecie, ogromne reklamy, a tutaj w Szwecji to jest bardziej estetyczne. Tutaj nie ma takich wielkich telebimów, tutaj są małe, eleganckie reklamy. W Polsce, no niestety to niezbyt dobrze wygląda. Także no ja mam nadzieję, że wejdzie w końcu jakaś może ustawa o tym, żeby to zniknęło, no bo jak coś jest dobre, to nie potrzebuje aż tak dużej reklamy. I ludzie przyjeżdżają, tutaj nie trzeba reklamować, ale nie chcę, żeby to znowu był odcinek, co jest fajne w Szwecji, a w Polsce nie. Troszkę to porównuję, wybaczcie, ale no tak po prostu już mam. Piątą rzeczą jest to, że ludzie mówią innym, jak mają żyć. Ach, jak ja tego nienawidzę. Po prostu nie cierpię tego. Na przykład, a macie jedno dziecko, to kiedy planujecie drugie, a żeby była parka? No macie dziecko, a co ze ślubem? No trzeba ślub wziąć, tak? Albo dlaczego nie chrzcicie? Musicie ochrzcić, no bo jak to tak nieochrzczone? My wiecie, że ja nie ochrzciłam młodszego syna. Nie wiem, czy wiecie, w sumie ludzie z live'ów to wiedzą. Bo właśnie jeśli nie wiecie, to ja zapraszam na live'a od środy do niedzieli, o 21:30 zaczynam. Tam można sobie ze mną porozmawiać. I tak, ja nie ochrzciłam młodszego syna. Dajemy mu wybór, <laughs> wolną wolę. Niech sobie wybierze religię, jaką będzie chciał, jeśli będzie chciał oczywiście. I tak, wiele razy słyszałam, dlaczego nie ochrzciłam, czy my powariowaliśmy, jak tak można i tak dalej, i tak dalej. No ale nie, niech sobie sam wybierze. Żałuję, że ochrzciłam starszego syna, no ale trudno, czasu nie cofnę. A tutaj w Szwecji czegoś takiego nie ma. Także no, Smutna buzia, bo przecież każdy jest inny, każdy ma wolny wybór, życie jest jedno i jak można narzucać komuś swoje myśli, swoje takie, wiecie, postanowienia jakieś? Przecież każdy jest inny, każdy jest wolnym człowiekiem, ale no, good luck. Mam nadzieję, że to się zmieni. Kolejną rzeczą jest to, że Polacy są bardzo spiętym narodem, takim zmęczonym narodem, takim ciężko zapracowanym, który nie ma nigdy na nic czasu, który narzeka, że doba ma za mało godzin, że 24 godziny to jest zdecydowanie za mało, bo się nie mogą z niczym wyrobić. Takie szybkie tempo strasznie jest. Szwedzi z kolei, oni mają dużo czasu. Oni potrafią wyluzować, oni mają przerwy w pracy. A chciałabym, żeby Polacy nauczyli się cieszyć chwilą, codziennością, żeby potrafili po prostu przystopować trochę. Bo życie jest jedno i szkoda się tak zaharowywać na śmierć. Zresztą ja, nie wiem, zauważyłam, że przynajmniej z ludźmi, z którymi rozmawiałam, którzy mają takie właśnie szybkie tempo życia, którym zależy tylko na pracy, to właśnie biorą swoją wartościowość z tego, że pracują. Mam nadzieję, że to się też zmieni, bo każdy jest wartościowym człowiekiem, bez względu na to, czy pracuje po 8 godzin dziennie, po 5, po 3 czy po 15. Także każdy jest warty, każdy jest wartościowy i mam nadzieję, że za niedługo będą wszyscy Polacy się cieszyli taką swoją codziennością. I ja mam nadzieję, że pod tym filmikiem nie wyleje się na mnie kolejna fala hejtu, która wylała się pod ostatnim filmikiem, do którego tutaj macie link. Ja to mówię nie dlatego właśnie, że się wywyższam. Ja mówię to dlatego, bo widzę różnicę po tych kilku latach mieszkania tutaj i wiem, że jako naród zasługujemy na coś lepszego. Po tylu jakby cierpieniach, które nasz naród przeszedł. Wiecie, pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, potop szwedzki, to wszystko, co było tam wcześniej. No niestety tak to wygląda i też dlatego przekazujemy z pokolenia na pokolenie takie, a nie inne wartości, ale mamy tyle piękna w sobie, że no czasem zasłaniamy je frustracją, a można naprawdę żyć inaczej. Także czemu być smutnym i ciągle zestresowanym, sfrustrowanym, jak życie naprawdę jest piękne, mimo że czasem tego nie widzimy. Ciekawa jestem, czy Was coś denerwuje w Polsce albo w kraju, w którym mieszkacie, bo to też jest bardzo ciekawe, bo w różnych krajach mogą nas denerwować różne rzeczy, bo w sumie każdy kraj jest inny.
Będzie mi bardzo miło, jak dacie mi znać w komentarzu, bo bardzo lubię czytać wasze komentarze. Jeśli podobał Ci się taki odcinek, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do dania lajka i kochani, jeśli podobają Wam się tego typu odcinki, to dajcie znać, będę nagrywać więcej w takim temacie i zapraszam do subskrybowania.